Witam, z tej strony ja, Polski Smok Lego, i dzisiaj zrobię recenzję tego oto zestawu. Nazwa tego zestawu to jest Epicka walka Spidermana z Sandmanem. Venom też tu jest. Zestaw ten jest oparty na trzeciej części filmu Spidermana. Oczywiście tej pierwszej trylogii. Pora go złożyć. Są dwie paczki na klocki, woreczek na elementy większe i losowe oraz instrukcja w tym zestawie. Na szczęście widzę, że jednak też naklejek nie ma, więc są to na razie bardzo dobre informacje. Teraz zabieram się do budowania. Myk. Tak prezentuje się zestaw po zbudowaniu, ale zanim coś o nim omówię, chciałbym jedną wątpliwość omówić. Niestety moja instrukcja ma jakiś taki dziwny ślad tutaj. Nie wiem, od czego jest, bo na żadnej innej stronie niczego takiego nie ma. Ani nic takiego, więc nie wiem, o co z tym chodzi. A nie licząc tego, to wszystko jest ok z tym zestawem. Dobrze, teraz przejdę do omówienia figurek. Po pierwsze mamy Sandmana, który jest w większości zbudowany z elementów, ale również ma figurkę własną, nie licząc tego klockowego zbudowania. Sama ta podbudowla jest dość ruchoma, da się go wyginać w jednym kierunku, ale da się też obrócić jego całą podstawkę, więc jest dość mobilny. Jedna z jego dłoni da się obracać ją tak 360 oraz ma jeszcze miejsce na figurkę, a druga jest troszkę mniej obracalna. W sensie, jak widać, nie ma tutaj żadnej innej budowli i tylko się obraca tak jak dłoń figurki. Następnego mamy tego oto Venoma. Naprawdę podobają mi się jego zęby. Jednym z minusów jest to, że ten jego plecak, żeby miał te macki, jest to, że zasłania nadruk na jego plecach, który też całkiem dobrze wyglądał. A tak to wygląda dość strasznie, więc dobrze, bo taki był cel tej figurki. Idziemy dalej. Aż w końcu pora na omówienie Spidermana. Przyszedł do zestawu wraz ze swoją siecią, ale nie miał innych tych zestawów akcesorii sieciowych. Bardzo mi się podobają te jego srebrne oczy, są minimalnie odblaskowe, w sensie odbijają światło. To jest to bardzo duży plusik według mnie. Niestety jego nadruk na plecach to nic specjalnego, ale na szczęście nie w tą stronę będę go wystawiał. Teraz przejdę do omówienia ich podstawki. Po pierwsze mamy plakietkę z nazwą filmu i nazwą zestawu po angielsku.
Z fajnych jeszcze rzeczy są tutaj takie przeźroczyste elementy do pozowania figurek, takie no pod kątem 45 stopni płytki, które da się włożyć do pustych klocków i przyczepić do tego postacie. Bardzo fajne. Również przez całą infrastrukturę przechodzą różne takie czarne elementy sieci od Venoma, co jest fajne i przez co bardzo ładnie to wygląda. Ogólnie całe zniszczenia w tym zestawie, całe zniszczenia na tej podstawce wyglądają bardzo porządnie i jak na cenę zestawu jest całkiem dobrze. Po ustawieniu chwilę tego zestawu chyba w taki sposób go zostawię. Więc tak o. I teraz idzie na półkę. Ty idziesz tutaj. Zamykam szufladę. I teraz, żeby pokazać w szafce Lego. Postanowiłem trochę poprzestawiać wszystkie te rzeczy i pododawać z innych zestawów również figurki do tego. I gdyż to zajęło miejsce Venoma mecha, to mech Venoma poszedł do góry i tutaj też poprzekładałem figurki. Napiszcie, czy wam się takie ułożenie figurek podoba i zestawów. A ja dziękuję bardzo za oglądanie. Cześć!